Hello, hello, howdy, hog, siemanko mordeczki, witam was w gameplayu z R D R dwa online. E, mamy teraz e, dostępny akurat miesiąc, bo tak, to są miesiące, a nie tygodnie, e, bimbrownika. No i mordeczki, ja tutaj śmigam teraz e, zrobić misję e, właśnie związaną z moją bimbrownią. Tak. Ukręciłem łeb, chociaż nie do końca. Nie odwaliłem go. Spróbuję to zrobić po cichu, aczkolwiek jak się nie uda, to trudno. Eee, zamienię sobie jeszcze tylko czterotaktowca na ulepszony łuk. Tak bardziej po rdzennoamerykańsku. Tak, bo się powinno mówić rdzenni Amerykanie. No wiem, że to jest nowomowa, ale szczerze mówiąc w Indiach powinni być Indianie. Wiecie, no, ten błąd zosta- jest cały czas powielany. Szczerze mówiąc, to chyba nigdy nie walczyłem nożyczkami. Ja w ogóle mm, gram tutaj tak naprawdę na sesji solo publicznej. Zmieniłem sobie po prostu y, M T U. I słuchajcie, no tak naprawdę mam online, ale offline. Tak jest. Po prostu dla mnie to jest o wiele wygodniejsze niż y, użeranie się z griferami, bo szczerze mówiąc to po prostu często nie da się normalnie grać. O! Już mnie zauważyli.
You were one sorry dead man.
I jeśli nie wiecie, to moja postać jest właśnie rdzennym Amerykaninem, w połowie rdzennym Amerykaninem, w połowie Polakiem. Pół rdzenny Amerykanin, pół Polak z plemienia Wapiti.
Taki jest background mojej postaci. Ale taki, e, można powiedzieć, socjalizowany, rdzenny Amerykanin. No, też akurat, jak tutaj widzicie, mam zarost. No, jako że oczywiście matka Tomodena Gawosa, bo e, tak akurat się nazywa, nie Gawros, tak jak w G T A, tylko Gawos, była Polką. No i tutaj, jak widzicie, obozy bimbrowników e, mam odszukać i po prostu ich e, wszystkich odwalić. I, e, i tak, ja korzystam oczywiście e, z autocelowania, bo też tak mi jest o wiele wygodniej. E, wiem, że to jest normalne na e, konsolach. Ja gram cały czas na P S cztery. P S cztery Pro, dlatego akurat yy, niestety to słychać, jak jakby odkurzacz pracował, a to niestety jest moja konsola. Tak, mordeczki, to tak akurat e, wyje mój plejak. Ale postanowiłem nagrać to jednak e, z głosem, żeby, bo wiem, że już marudziliście, że jest bez, e, bez komentarza, no to kurde, trzeba się tym zająć. E, tutaj, jak widzicie, mam wszystkie już odblokowane strzały, jak i śledzącą z dynamitem, czyli de facto, e, który robi z łuku bazukę, ognista, zatruta, no i oczywiście tutaj na, e, na drobną zwierzynę. Nie ma tutaj ulepszonej. E, właściwie to powiem inaczej, jest zamiast, e, zamiast ulepszonej e, strzały jest akurat ta śledząca. Super, czyli, e, czyli zmarnowałem tylko Dobra. Ostatni mi się został, to na wszelki wypadek jeszcze tutaj. Opa. Koktajlem Mołotowa. I tak, muszę akurat sobie zaraz wyczyścić yy, obrzyn. Bo troszeczkę się taplałem jednak. Yy, czy to w jeziorze, czy to w rzece. A niestety to jednak mordeczki yy, pogarsza stan broni. Opa. Porobione. Teraz wystarczy już tylko opuścić obszar. I sru. Pierdut. Zrobiłem to. I tak wiem, że mi głośno działa playak, nie musicie mi o tym mówić. Także mordeczki, trzymajcie się, wielkie pozdro, elo, pierdut.